Cześć, z tej strony Iza z kanału Isabeta po pracy. Wielkimi krokami zbliża się do nas wiosna, a wraz z nią pora na wiosenne roślinne porządki. Dlatego też chciałabym Wam dzisiaj zaprezentować taki haul zakupowy roślinnych akcesoriów, które kupiłam. Może nie tylko akcesoriów, ale różnych takich rzeczy, które kupiłam do roślin, właśnie jako przygotowania do tych porządków, żebym mogła po prostu w pewnym momencie już bez żadnego stresu, że mi czegoś zabraknie, po prostu szaleć, ciąć, przesadzać, ukorzeniać, cudować. No nie wiem, co mi tam jeszcze przyjdzie do głowy. Tak więc zapraszam Was na krótki film. Pierwszą rzeczą, którą chciałam Wam zaprezentować, jest to perlit. Niestety nie mogę go już inaczej pokazać, bo już go otworzyłam. Ach, i to jeszcze otworzyłam go do góry nogami, co najlepsze. Jak widzicie, jest to dwadzieścia litrów. Jest to perlit, pokażę Wam może tak, ten bialutki. O, takiej grubszej frakcji. I ja go używam przede wszystkim do ukorzeniania. Ewentualnie dodaję go też czasami do bigosu mojego hydroponicznego. Jako jeden tam z dodatków, ale w niewielkiej ilości. Mam nadzieję, że te dwadzieścia litrów wystarczy mi w zupełności, a jak nie, to go dokupię. Na szczęście akurat ten perlit całkiem niedaleko kupuję stacjonarnie w sklepie, więc nie ma jakiegoś problemu. No i on jest z reguły dostępny. Jak nie w dwudziestolitrowych, to w dziesiątkach, także jest w ciągłej sprzedaży. Aha, nie powiedziałam Wam, że ten perlit jest frakcji. Czekajcie, może mi się uda to jakoś tak pokazać, żeby tego nie wywalić. Bo jeszcze Wam nie powiedziałam, że to jest w ogóle agroperlit. Albo jak ktoś woli, moment, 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 może mi się to jakoś uda pokazać. O, perlit ogrodniczy o frakcji trzy sześć milimetrów. I naprawdę on jest bardzo, bardzo fajny. Uważam, że jest lepszy od tego drobnego, normalnego perlitu, w którym ukorzenianie wychodziło mi bardzo średnio. W tym wychodzi mi na tyle dobrze, że chcę w nim dalej ukorzeniać. Dobra, to jest jedna z rzeczy. No i teraz idziemy dalej do podłoży. To kupiłam znowu na Allegro. Muszę sobie skomponować yy, lechuzę własnej roboty, ale będzie to lechuza o najmniejszej frakcji, tej, której ja specjalnie nie lubię. No i tutaj mam wszystkie trzy składniki, których ja używam. I tutaj mam tak, lawa o granulacji jeden przecinek pięć milimetrów, pumeks o granulacji jeden przecinek pięć milimetrów I tutaj jest zeolit o granulacji dwa pięć milimetrów. To będzie taka drobna mieszanka, ale wciąż ona będzie większa od lechuzy, którą kupujemy gotową, oryginalną. Bo tam to jest po prostu naprawdę takie maleńtasy są te kamyczki, że dla mnie, tak jak mówiłam Wam już kiedyś, one bardziej przyduszają te korzenie niż pomagają im w jakikolwiek sposób. Będę mieszała to podłoże w stosunku dwie miarki pumeksu, jedna miarka lawy, jedna miarka zeolitu. Staram się zachować takie proporcje, aczkolwiek czasami zdarza się, że czegoś wsypię więcej, czegoś wsypię mniej, mniej, ale, ale raczej staram się zachowywać właśnie mm, te proporcje. Oczywiście przed wymieszaniem wszystkie te składniki zostaną bardzo dobrze wypłukane. No i jeżeli chodzi o podłoża, to by było na tyle. Mchu tym razem nie kupowałam, bo mech jeszcze mam. Dostałam w gratisie od mojego dealera scindapsusowego, czyli od Dominiki, bo ona czasami robi takie promocje i za jakąś tam kwotę, jak się dokona u niej zakupów, to dostaje się wtedy właśnie albo mech, albo olejek nim, no różnie, w zależności na jaką promocję trafimy, takie, takie rzeczy się dostaje. Nie wiem, czy wspominałam, te wszystkie podłoża kupiłam na Allegro w świecie bonsai. No i kupiłam sobie na Allegro kieliszki o pojemności pięćdziesiąt mililitrów i kupiłam sobie kubeczki jednorazowe o pojemności sto mililitrów. Tutaj pokazuję Wam po jednym opakowaniu, ale kupiłam po dwa. Będę używała ich do sadzenia maleńkich sadzonek. Na przykład jak utnę hoję, szczególnie te drobnolistne, to będę je ukorzeniała w perlicie, najprawdopodobniej albo w tych kieliszkach, albo w ogólnym takim pudełku, które też Wam zaraz pokażę. A potem jak one już się ukorzenią, to będę właśnie w tym drobnym gruzie własnej roboty trzymała je albo w tych kieliszkach, albo właśnie w tych kubeczkach, po to, żeby one miały jak najmniej miejsca na korzenie i żeby nie rozbudowywały w związku z tym swojej bryły korzeniowej, tylko szły właśnie w listki. Teraz może przejdziemy już przy kieliszkach do Dealza, żeby już zakończyć temat właściwie pojemników. No, prawie zakończyć. No i tutaj w Dealzie zakupiłam też kieliszki. Są to kieliszki o pojemności sześćdziesięciu dziewięciu mililitrów. Jedna taka paczuszka, w której jest dwanaście kieliszeczków, kosztuje pięć złotych. No i kupiłam je przez przypadek, akurat będąc tam. Nie miałam jeszcze wtedy kupionych tych na Allegro, no więc wzięłam dwie paczki. No ale muszę Wam powiedzieć, że mimo że to kosztuje tylko pięć złotych, to i tak zakup przez Allegro tych odrobinę mniejszych kieliszków lub tych kubeczków stu mililitrowych wychodzi zdecydowanie taniej. No chyba że nie macie aż tak dużo, albo nie planujecie mieć aż tak dużo sadzonek, no to wtedy nie robi Wam różnicy, tak? No bo wiadomo, że na Allegro, żeby, żeby mieć darmową przesyłkę, trzeba wydać minimum czterdzieści pięć złotych, więc no nie każdy ma potrzebę dokonać takiego zakupu, powiedzmy, kieliszków. Ja będę miała dosyć dużo tych sadzonek, no dlatego zainwestowałam w te kieliszki, kupiłam sobie, <clears throat> przepraszam, zapas i mam nadzieję, że to wszystko mi wystarczy na ten rok. To było kupione w Dealzie, bo nie wiem, czy mówiłam. No i teraz wracając do pojemników.
To już jest ostatni pojemnik, który kupiłam. Znaczy kupiłam ich więcej w różnych wielkościach, ale tamte to są, wiecie, żeby trzymać jakieś przydasie roślinne. Jedno pudełeczko takie trochę mniejsze kupiłam sobie, żeby trzymać wszystkie tam etykiety. A może nawet Wam pokażę. Oczywiście, no to jest mój wybór, tak? Każdy robi jak chce. Ja sobie kupiłam takie pudełko też w Actionie, jest jeden siedem. I tutaj mam wszystkie rzeczy, które są mi potrzebne do podpisywania roślin. Tu trzymam w tym kubeczku czyste plastikowe te mm, znaczniki. Tu mam już podpisane, bo one trafią do roślin w momencie, kiedy rośliny wyjdą z albo ogólnego pudła, albo kiedy już będą przesadzone do większych kubeczków, bo na przykład w tej chwili są w ukorzenianiu i tam mają papierowe fiszki założone. O właśnie tego typu, jak tutaj widzicie. No i mam też takie tutaj fiszki, zaraz Wam pokażę też, bo je też dokupiłam sobie, takie zawieszki. Ja tych zawieszek używam głównie do chojek, bo mi się najlepiej sprawdzają, ale nie wiem, czy też nie będę używała ich w ogóle do pnączy, które, które mam, no bo być może też mi będzie tak wygodniej. Bo czasami jak się, wiecie, rozrośnie ta roślina, to szukać pod stertą liści tego znacznika plastikowego, no jest trochę kiepsko. A jak się przyczepi tą zawieszkę wiszącą, no to ona jest prawie że na wierzchu, aczkolwiek no, lekko ją przykrywam jakimś listkiem, żeby nie było widać, że to wisi. Ale dobra. I wracając do kwestii pudełek. Kupiłam sobie takie pudełko. Jest to pudełko o pojemności pięciu litrów. Też kupiłam je w Actionie. Ono jest dosyć tanie, bo kosztuje niecałe osiem złotych. I właśnie takie pudełka będą mi służyły w tej chwili do y, ukorzeniania zbiorczego. Zasypię go perlitem, tym co widzieliście. No i tutaj będę wsadzała małe sadzonki. Następnie przykryję je, podleję, przykryję je tym wieczkiem. Oczywiście y, nie będę przykrywała do kliknięcia, bo wtedy one się zagotują i trzeba będzie pamiętać o tym, żeby je wietrzyć. Ja bardzo często je przykrywam tylko tak lekko, tak żeby tu się zrobiła taka delikatna szparka, żeby ta jednak wymiana powietrza następowała. Ewentualnie jeszcze na którymś z rogów podkładam kawałek tekturki i zmieniam sobie tam codziennie czy co drugi dzień położenie tej tekturki, żeby z każdej strony się gdyby wietrzyło. Jest to słabe wietrzenie, no bo tego powietrza mało tam wpada, ale jednak wpada, następuje ta wymiana. No i dzięki temu nie muszę tego pudełka wietrzyć tam po piętnaście czy ileś minut codziennie. Nie muszę po prostu o tym pamiętać. I zaraz Wam pokażę właśnie, jak y, ukorzeniam w tym, bo akurat jedno pudełko już mam pełne. I powiem Wam, że jeszcze się zastanawiam też nad tymi pudełkami i właśnie nad tą wielkością, bo sprawdziłam, że ona mi się mieści na regale i żeby nie mieć wszystkich kubeczków oddzielnie, bo tego jest naprawdę od groma, pomyślałam sobie, że może bym powstawiała tutaj kubeczki I będę wtedy trzymała w pojedynczych kubeczkach rośliny, tym, w tych kubeczkach dziurkowanych, a jako osłonka będzie mi służyło właśnie całe to pudło. I wtedy na pewno skrócę też trochę czas podlewania, bo nie będę musiała każdej, każdego kubeczka oddzielnie brać do ręki i do każdej rośliny oddzielnie nalewać, tylko będę mogła podlewać to zbiorczo, czyli wlewam pożywkę do takiego pudełka, no i rośliny sobie biorą tyle, ile chcą. Ale muszę się jeszcze zastanowić, czy na pewno chcę tak zrobić, dlatego że istnieje duże ryzyko, kiedy jedna roślina zaczyna gnić z jakiegoś tam powodu, to poprzez tą wodę pozostałe rośliny też mogą mi zacząć gnić. I tu muszę się zastanowić, czy to jest gra warta świeczki. Ewentualnie po prostu obserwować bardzo mocno to pudełko, a właściwie rośliny, które się w nim znajdują, czy nic się nie dzieje, czy woda nie mętnieje i w razie czego szybko reagować. Ale tak jak mówiłam, zastanowię się nad tym jeszcze przez chwilę, czy tak będę chciała, czy może jednak będę po kilka roślin wsadzała do kubeczków i postaram się je pouwieszać na jakichś takich prętach, badylkach, które gdzieś tutaj sobie w pokoju pozaczepiam. Ewentualnie już będą na pewno wisiały na kratach, które mam na ścianach w tej chwili powieszone, ale też nie wiem, czy te kraty wszystkie moje rośliny zmieszczą, bo jednak powierzchnia tych krat jest ograniczona, tak? Na jednej ścianie mam kratę metr na metr, a na drugiej ścianie mam dwie kraty metr na metr, więc no. A wiecie, no nie mogę roślin też powiesić tam jedna obok drugiej w dużym ścisku, bo będzie nawet ciężko je podlewać, tak? Poza tym te rośliny też rosną w górę bardzo często. No i one też potrzebują między sobą jakiejś przestrzeni, żeby móc rosnąć, no i żeby przede wszystkim światło do nich dochodziło, tak? Które mam z lamp. No ale dobra, pokażę Wam teraz to, jak ja w tym pudełku ukorzeniam. Dajcie mi moment. Dobra, przyniosłam sobie pudełeczko. Akurat tu ukorzeniam hoję i chyba tych hojek jeszcze nie widzieliście. Tak jak mówiłam, tu jest kawałek tekturki, który podkładam z boku. Tu się robi w tym momencie z, z tej strony szparka i z tej strony jest szpara. Tutaj raz, że jest ta dziurka, która zabezpiecza i ona nie dochodzi, widzicie? Więc następuje wymiana powietrza. No i tutaj też jest przestrzeń, którędy ta wymiana powietrza następuje. A z tej strony jest pudełko zamknięte na klik. No i jak widzicie, spełnia swoją funkcję, bo dosyć mocno paruje. No i tutaj, tak jak widzieliście, wkładam, wsypuję perlit, wrzucam rośliny, w tym przypadku akurat są to hoje, no i stawiam je na macie grzewczej i czekam. Musiałam zastosować takie akurat rozwiązanie, ponieważ nie mam żadnej witrynki, nie mam też żadnej szklarenki. Na witrynę nie mam miejsca, na szklarenki w sumie też nie. Generalnie te pudełka są sporo też tańsze od szklarenek. Wiem, że wyglądają mniej efektownie niż, niż te szklarenki, ale to stoi sobie na półkach nisko, nie rzuca się specjalnie w oczy. Te półki na dole też są doświetlane, więc, więc tym roślinkom nie jest źle, tak? Spełnia to swoją rolę i no i zdecydowanie takie pudełko kosztuje osiem złotych powiedzmy, więc takich pudełek mogę mieć naprawdę dużo. Dobra, teraz żegnamy się z paniami, hojkami.
No i póki jesteśmy jeszcze w kwestii ukorzeniania, to pokażę Wam coś, co kupiłam również w Action. No i tutaj jest zestaw szklanek, tureckich szklanek do herbaty. Komplet tych sześciu szklanek kosztuje chyba bez pięciu groszy trzynaście złotych. No i kupiłam je chociażby też dlatego, zaraz Wam pokażę, bo one są naprawdę bardzo fajne. O, tak wyjmiemy. Zobaczcie, jak to się ładnie prezentuje. Naprawdę świetna jest taka y, szklaneczka. I w tym będę ukorzeniała jakieś takie większe sadzonki, które mają dłuższe łodygi, bo nie wszystko da się zamknąć w takim pudełku. I to jest na tyle fajne i ozdobne, że to można nawet postawić na półce, niech się ukorzenia. Przynajmniej mi się to bardzo podoba. W ostateczności też jak ukorzeniam w tym, to też mogę, jeżeli będzie roślina potrzebowała większej wilgotności, mogę ją zamknąć w wiaderku jakimś, czy w jakimś czymś wyższym i będzie sobie miała też podwyższoną wilgotność. Nie wiem, czy ja tutaj mam jakąś taką... O! Mam tutaj sadzonkę, ona dopiero do mnie przyszła, więc jeszcze jest zapakowana, ale pokażę Wam, jak to mniej więcej będzie wyglądało. Oczywiście tutaj będzie sam badylek bez, tej, bez tego sreberka i bez mchu, będzie sama woda. No ale zobaczcie, jak to się ładnie prezentuje. Przecież to na początku samym może w tym spokojnie rosnąć, w samej wodzie. Czy nawet na upartego można tu nasypać też lechuzy, tej własnej roboty, czy tej kupnej, czy w ogóle bigosu swojego, żeby było bardziej kolorowo, jak kto lubi. I po prostu prowadzić roślinę w takiej szklaneczce i ona też będzie dobrze rosła. Ja co prawda nie prowadzę jeszcze w kubkach bez odpływu roślin, ale w tych kubkach bez odpływu ukorzeniam i powiem Wam, że mocno się zastanawiam, czy nie przejdę przynajmniej u chojek właśnie na takie pojedyncze kubeczki bez odpływu. Bo jeśli chodzi o ukorzenianie, bardzo dobrze mi się to sprawdza. Żadna jeszcze z moich chojek nie ma na tyle długich korzeni, chociaż naprawdę niektóre mają wielgachne, żeby te korzonki bardzo, ale tak bardzo chciały wychodzić. W tych wielkolistnych chojach tak, ale w tych mniejszych chojkach to te listki to są takie małe popierdółki i spokojnie taki kubeczek dwustu mililitrowy im wystarczy. No, także tak to wygląda. Mi się bardzo one podobają, bardzo. I jestem mega zachwycona, że mi udało się je upolować. No i teraz zostały nam już właściwie same takie pierdulety. A nie, jeszcze mam tu jedną rzecz z Allegro. Razem z tymi kubkami zamówiłam sobie taką folię streczową, ponieważ czasami używam też drabinek bambusowych albo yy, patyczków bambusowych. I do tej pory owijałam je najpierw folią spożywczą, a potem dookoła tej folii, znaczy na tą folię nakładałam jeszcze taśmę izolacyjną. No ale te folie spożywcze, wiecie, one są dosyć szerokie. No i teraz wyhaczyłam, że jest taka folia streczowa, taka dosyć wąska i zdecydowanie łatwiej będzie mi nią zawijać właśnie te końcówki drabinek czy patyczków niż tą folią spożywczą i no i zobaczymy, no. Dużo tego jest bardzo na rolce, więc myślę, że to mi na naprawdę sporo czasu wystarczy. No i tu chyba byłoby, zaraz poczekajcie, bo mam nadzieję, że się nie pogubiłam. A, dobra, jeszcze mam to. A propos właśnie wieszania roślinek.
Kupiłam sobie w Castoramie, tego Wam jeszcze nie pokazałam, żabki takie. To są zwykłe żabki do firanek, takie z haczykiem. No i jak po złości się wszystkie małpy poplątały. Dobra, wracajcie tu. Ona ma tutaj takie ząbeczki i łapie kubeczek. Czekajcie, czy ja mam jakiś kubeczek, żeby Wam pokazać? Mam. Taki tutaj podwójny. Zaraz Wam pokażę, jak ja to robię. Łapię po prostu tu za ten dolny kubeczek, żeby się zaczepiło, i za górny. Oczywiście w złą stronę teraz powiesiłam, ale tak to sobie wisi na czymś takim. Oczywiście jak ona wisi przy ścianie, ta na kracie ptachojka, to zdecydowanie mm, bardziej prosto jest ten kubeczek, tak? No ale tak to mniej więcej temu ma służyć. No i kupiłam sobie też takie haczyki, które też mi służą do zawieszania właśnie kubeczków. Tylko tutaj Wam tego nie zademonstruję, bo akurat nie mam żadnego takiego kubeczka, y, który jest już y, na sznureczkach, jakże tak powiem. Mam na tych kratach zaczepione takie haki ekspozycyjne. I chyba żadnego, a może mam? Mam. To jeszcze Wam to pokażę. A co? Jak już pokazuję, to pokazuję wszystko. Tu Wam pokażę taki haczyk dziesięciocentymetrowy, ale ja głównie korzystam z trzydziestocentymetrowych. To są takie haki ekspozycyjne, często je w sklepach widzicie, nie? I ja sobie zaczepiam to na kratę i na taki haczyk, czy tej wielkości, czy ten trzydziestocentymetrowy. Zakładam kółeczko, a tutaj do tego haczyka przyczepiam kubeczek. No tak jak mówię, nie mam żadnego, ale zaraz Wam pokażę, o co mi chodzi. Robię sobie dziurki w kubeczkach z każdej strony, z czterech stron właściwie. Przeplatam sznurek w tym kubeczku zewnętrznym, który służy mi za osłonkę. I jak ten sznureczek sobie tutaj się powiedzmy kończy, no to właśnie ten haczyk wkładam w tą pętelkę, no i tak sobie je wieszam. Wtedy one wiszą troszeczkę bardziej prosto. Kiedyś jak już będę miała takie kubeczki, to Wam pokażę, jak to robię, ale to, to jeszcze chwilkę potrwa. No i teraz przechodzimy do, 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 do AliExpressu. No i na AliExpressie kupiłam sobie butelkę, tym razem większą. Mam takie butelki dwustupięćdziesięciomililitrowe do podlewania yy, roślin w kubeczkach, ale ta dwieście pięćdziesiąt się zupełnie nie sprawdza, bo muszę ją non-stop uzupełniać. Mam trzy takie buteleczki, więc napełniam wszystkie trzy naraz i potem je tylko podmieniam. Jak wszystkie trzy już się skończą, to wtedy dopiero napełniam je. Teraz kupiłam sobie półlitrową, jedną. No i zobaczymy, no bo te pół litra plus tam trzy razy po dwieście pięćdziesiąt, no to daje mi litr dwadzieścia pięć. Więc wydaje mi się, że ten czas podlewania też się troszkę skróci, bo będę napełniała, no Cztery co prawda butelki, no ale dłużej będę mogła podlewać. Ale zastanawiam się też jeszcze nad zakupem ewentualnie już butelki litrowej, może nawet dwóch. Ale zobaczę, czy ja będę miała siłę ścisnąć tą butelkę na tyle, żeby całą pożywkę z dna wycisnąć. Bo tej butelki się nie używa w ten sposób ani tak, po prostu ona musi być na pionowo. Tu jest taki dzióbek, jak widzicie, on jest zakrzywiony, no i trzeba ścisnąć. Ja czasami nie mam aż takiego uścisku w palcach, żeby ją na tyle mocno ścisnąć, żeby cała ta woda z dna wyleciała. Jeżeli chodzi o Allegro, to jeszcze kupiłam, co ja tu jeszcze kupiłam? A, kupiłam sobie, dokupiłam sobie takich spineczek do roślin, tych klipsików. To też jakieś śmieszne pieniądze, nie wiem, osiem czy dziesięć złotych kosztowało. Tu jest pięćdziesiąt sztuk, bo to też jest mi potrzebne właśnie do przypinania roślin do palików. I z Allegro to jest... A nie, jeszcze nie wszystko. Nie z Allegro, tylko z AliExpressu. I na AliExpressie kupiłam sobie jeszcze takie podpórki. I też za dwie podpórki płaciłam osiem złotych. Nie wiem, czy ja już kiedyś Wam je pokazywałam, bo teraz je dokupowałam. Chyba wcześniej Wam już też je pokazywałam, ale nie pamiętam. I to są podpórki, które można łączyć ze sobą w ten sposób. Jak trafię oczywiście, bo ja mam z tym problem. No i tak to wygląda po połączeniu. Oczywiście no musiałabym podnieść telefon, ale jest mi trochę niewygodnie. Więc mam dwie podpórki w kształcie liścia, chyba epipremnum, bo na monsterę to to nie wygląda. I dwie podpórki w kształcie kaktusa. No. I powiem Wam, że z nich też korzystam i bardzo fajnie, szczególnie te kaktusowe się bardzo fajnie sprawdzają. Te do chojek się nie nadają, bardziej te używam do ym, epipremnum na dzień dzisiejszy. No i ostatni sklep, w którym dokonałam zakupów, to jest Temu. Właściwie platforma, a nie sklep. No i kupiłam tutaj sobie takie obejmy. Ja już kiedyś je też kupowałam na AliExpressie. I albo je można używać tak, że zrobimy sobie kółeczko z tych wszystkich, tutaj są cztery obejmy, cztery badylki i robimy sobie kółeczko, w którym trzymamy roślinki, tak? Tak to mniej więcej wygląda. Albo można też je zastosować, nie no, muszę trochę kamerę podnieść. Albo można je zastosować w ten sposób, że wbijamy i roślina po prostu opiera się tutaj o tę część. Nie wiem, czy z tego będę korzystała, ale kupiłam to na wszelki wypadek, bo dwie, które miałam wcześniej, już wykorzystałam, ale na razie też nie miałam specjalnie potrzeby, żeby je używać, ale wiecie, niech sobie będą w domu. Kolejną rzecz, którą kupiłam, to są takie druciki florystyczne. No i tutaj powiem Wam, że trochę się sama wrobiłam, bo myślałam, że one są dłuższe.
I liczyłam, że będę w stanie jakoś rośliny przymocowywać do tego tym drucikiem, no ale niestety to jest takie coś krótkie, nie wiem ile to ma, dziesięć piętnaście centymetrów. Bardzo giętkie, więc można z tego robić cokolwiek do przyczepiania, ale nie można, na przykład nie może to służyć jako taka wspinka, którą będziemy dopinać pędówki do podłoża, bo jest zdecydowanie za giętkie. Nie wiem, do czegoś to zapewne wykorzystam. Na razie nie mam pomysłu, no ale wszystko przed nami, no nie wyrzucę. Ale gdyby były dłuższe, to na pewno by były lepsze. Czekajcie, co tutaj mam? A, tutaj mam jeszcze moje standardowe te takie badylki, które na każdym filmie z hojkami Wam pokazuję. Te takie, wiecie, trzymaczki moje. I tutaj mam rozmiar dwadzieścia siedem, czyli ten pośredni, oprócz tych, których ja używam. Do takich średniej wielkości hojek, bo do tych najmniejszych używam siedemnastek, do tych większych używam trzydzieści siedem, a tutaj mam dwadzieścia siedem. I tych mi najbardziej brakowało. I to też za dziesięć patyczków zapłaciłam chyba jedenaście złotych. Nie wiem, jakieś naprawdę małe pieniądze. No i zobaczcie, kupiłam sobie, nawet jeszcze jest nieotwarty, bo to świeżo do mnie dotarło, sekator. Za sekator zapłaciłam osiem złotych. Kupiłam go, dlatego że ja mam teraz takie zielone do cięcia. Nie wiem, czy mi się uda otworzyć. O cholera, jakie to jest twarde. No nie mogę. No w każdym razie liczę, że przez to, że on ma tutaj te ostrze takie większe, łatwiej będzie mi ciąć rośliny z grubszymi y, łodygami. A jeżeli się okaże, że nie tak samo kiepsko jak te moje zielone czy czerwone sekatorki, to wykorzystam go do cięcia przysmaków dla mojego psa, bo mój pies uwielbia żwacze i penisy wołowe, ale niestety te, które są dostępne w sprzedaży, z reguły są takiej wielkości, no i dla niego są za duże. Ja muszę zawsze się mordować i czymś je przecinać, a że nie mam czym, to najczęściej brzeszczotem je przecinam. Więc teraz w razie czego y, albo wykorzystam ten do kwiatków i sobie kupię drugi do smaczków, <laughs> albo tego po prostu wykorzystam do smaczków, jak się nie sprawdzi wśród roślin. No i teraz muszę podłaczować chwilkę telefon, więc widzimy się za parę minut. Dobra, jestem z powrotem. Narobiłam sobie takiego bajzlu, pokazując Wam te rzeczy, że mimo to, że miałam wcześniej poukładane, pogrupowane te rzeczy, tak w tej chwili totalny miszmasz. No i dobra. Dobrze, że mam nowy telefon, który dostałam od Mikołaja i do niego była załączona ładowarka sto dwudziestowoltowa i dzięki temu, słuchajcie, mój telefon ładuje się od jednego do stu procent w dwadzieścia minut. To jest po prostu sztos. Ale wracając, kupiłam sobie jeszcze taką siateczkę. Ona ma takie bardzo, bardzo drobniutkie oczka, nie wiem, to jest chyba pół centymetra, jak dobrze pamiętam.
To też kupiłam również stacjonarnie, stacjonarnie razem z perlitem. I wymyśliłam sobie, że tą siatkę będę używała do robienia palików dla tych maleńkich roślinek, znaczy maleńkich, małych roślinek, drobnych. Czy to się sprawdzi? Nie wiem. Ale tak sobie wymyśliłam, wykombinowałam. Kupiłam jej dwa metry, bo akurat tą siateczkę kupujemy na metry. Ona ma pięćdziesiąt centymetrów szerokości. No i zobaczymy za jakiś czas, czy mi to się sprawdzi. To będą paliki z mchem własnej roboty. No i jak kupiłam siatkę, no to nie mogło zabraknąć też trytytek. Wolałabym, żeby one były troszeczkę bardziej zielone, ale ten kolor do tej drobnej siatki na pewno się sprawdzi. Do tej z, z szerszymi oczkami, takimi, które mają chyba centymetr i dwa, będą trochę za jasne, ale może być. No tutaj kolor jest prawie zbliżony, no może troszkę za jasny, ale nie będą się tak rzucały bardzo w oczy. I to kupiłam w Obi. Nie pamiętam, ile ja zadałam za te trytytki, ale jakieś, nie wiem, dziesięć czy jedenaście złotych. I tutaj mamy sto sztuk. Wolałabym jeszcze cieńsze, bo są takowe, ale akurat wtedy, gdy byłam w Obi, to nie było ich. Dobra, to Wam pokazałam, to Wam pokazałam. No i nie wiem, co jeszcze miałam pokazać. Ach, wiem. Noż. W dupę jeża, gdzie ja to wsadziłam, no. No i jeszcze na AliExpressie kupiłam sobie, tadam, za całe osiem sześćdziesiąt jeden dziesięć par nożyczek. Ja w tej chwili bez nich nie potrafię już funkcjonować. Mają jedną wadę. Notorycznie gdzieś je kładę, nie mogę ich potem znaleźć. Dlatego teraz kupiłam sobie już zapas, tak żeby porozkładać je praktycznie na każdej półeczce i tak dalej. Ewentualnie jak nie porozkładać, to po to, żeby po prostu były w pudełeczku i żebym wiedziała, że je mam. Bo tak jak mówię, no one wiecznie nóg dostają. Ciągle gdzieś je układam i nigdy potem nie można ich znaleźć, jak są potrzebne. No i okej, wydaje mi się, że to by było na tyle. Tutaj wszystkie są te, prawie wszystkie te nowe rzeczy, które kupiłam. O, teraz je dokładam. Niech będą. Mam nadzieję, że tak jak i poprzednim razem, teraz też coś z tych moich przydasi akcesoriów przyda się Wam. Ewentualnie, że zainspiruje Was do jakichś zmian, które musicie wprowadzić, bo ja często jestem zainspirowana oglądając innych youtuberów roślinnych i też mi się ich pomysły bardzo podobają, więc sama też staram się wprowadzać je w życie. Pokażę Wam jeszcze kratę, o której mówiłam, na której wiszą te moje rośliny. Dajcie mi sekundkę.
To jest ta moja krata. Sorry, trochę mi się trzęsą ręce. Widzieliście ją już na filmie o moich roślinnych planach, w którym występowało, występowała ym, Kundi, moje alter ego. I właśnie tutaj na tej kracie, jak będę porządkowała to wszystko, będę również, jeszcze nie wiem jakie rośliny wieszała. Prawdopodobnie będą to hoje, ale nie wiem na sto procent. A może pokażę Wam tutaj, widzicie?
Tutaj jest ten, są te haczyki, nie wiem, czy to dobrze widać. Pewnie nie bardzo. No ale już trudno. No i tak. I to było wszystko, co chciałam Wam pokazać w dzisiejszym filmiku. Żegnam się z Wami teraz bardzo serdecznie. Dziękuję Wam za wszystkie komentarze. Dziękuję Wam za wszystkie lajki, za wszystkie subskrypcje i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa!